Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przygotowałam dla Was coś luźnego. Ostatnio przeglądałam trochę TikToka i trafiłam na bardzo fajne TikToki osób niepełnosprawnych. Dlatego też stwierdziłam, że w sumie to fajny pomysł na film. Będziemy je razem oglądać i komentować. Muszę przyznać, że niektórymi TikTokami byłam sama zaskoczona, dlatego też myślę, że to będzie dla Was interesujące. A przy okazji jakoś przetrwamy tą środę, bo nie wiem, czy wiecie, ale środa to jest w sumie najgorszy dzień tygodnia, bo jesteśmy w połowie tygodnia pracy. Najważniejsze, żeby do weekendu. Dlatego ja przygotowałam specjalnie dla Was TikToki. Teraz troszeczkę zmienię położenie, żeby mogła gdzieś tutaj wstawić, właśnie żebyście oglądali razem ze mną. I zaczynamy. Widzieliście, że ktoś to nagrywał z auta? Dopiero na koniec się zorientowałam, ale ja też tak chcę. Co za zarąbisty pomysł. Nie dość, że na wózku, to jeszcze na desce i takie super szybkie tempo jazdy. Wow, to zrobiło na mnie wrażenie. Musicie przyznać, że to jest coś po prostu wow. I podziwiam odwagę, bo ja chyba bym się bała, że się wywrócę. Jedziemy dalej.
So I'm at my friend's house. Time to go inside. All right, so the front yard didn't work. Time to try the garage. Ah! All right, I guess we'll try the backyard. All right, it's a little curb, I can get over that. Just hope there's no other stairs or anything else I'm gonna run into until I get into the house. Ah!
Okej, to mnie rozbawiło, ale wiecie, że w tym jest bardzo dużo prawdy. Niestety często jest tak, że jest do jakiegoś pomieszczenia, czy po prostu jakaś przeszkoda, czy albo jakiś stopień, albo właśnie jest zastosowanie i potem idziemy naokoło, a okazuje się, że tam też jest jakaś przeszkoda i czasami naprawdę nie można się gdzieś tam dostać i to jest tak śmieszne, a zarazem prawdziwe, że wow. Dobra, jedziemy dalej.
I to jest właśnie to, jeżeli chodzi o osoby niepełnosprawne. To znaczy, większość rzeczy można wyszkolić, można się nauczyć, żeby coś zrobić. Oczywiście to zależy od poziomu niepełnosprawności, wiecie, od tego, czy jest to niepełnosprawność chorobowa, powypadkowa, jaka to jest choroba, ale prawda jest taka, że bardzo często, nie zawsze, bo oczywiście są takie osoby jak na przykład osoba dorosła po wypadku, która ma sprawne ręce, ale zazwyczaj jest tak, że da się coś zrobić, da się coś wyszkolić, ale osoba niepełnosprawna robi to dużo wolniej niż taka zdrowa osoba. Dlatego też na przykład osoba niepełnosprawna potrzebuje dużo więcej czasu, żeby się rano zebrać, wiecie, ogarnąć, wstać, ubrać i tak dalej. Ja na przykład potrafię się ubrać, ale zajmuje mi to naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu, dlatego też często korzystam z pomocy, żeby po prostu było szybciej, bo na przykład jak zaśpię, bo to zajmuje po prostu niesamowitą ilość czasu i czasami już nawet mi brakuje cierpliwości, ale ważne jest, żeby właśnie próbować i żeby się szkolić. Wow.
Oh my God, he on X Games mode.
Tony Hawk, to jest chyba źle napisane, ale okej. Wiecie, chodzi o tego typka z gry, co jeździmy na desce, to jest Hawking, ale okej. Nie wiem, czy tak się napisało to nazwisko, ale ja też tak chcę. W ogóle widziałam, że chyba Rafał z kanału Życie na Wózku nagrywał jakieś parkury na wózku właśnie na takim skateparku. Powiem szczerze, że to jest super pomysł. Gdybym się tak nie bała, że sobie coś zrobię, to pewnie sama bym skorzystała, ale nie, jestem trochę tchórzem. Dobra, jedziemy dalej. Jestem pod wrażeniem i po pierwsze, nie wiem, czy zauważyliście, ale ta dziewczyna miała mega mięśnie. W ogóle wow. A po drugie, widzicie, chyba już zrozumiałam, po co są paski. Bo są czasami takie pasy właśnie na nogi, albo biodrowe, albo tutaj podkolanowe. Podkolanowe, nie ma takiego słowa, ale wiecie, pod kolanem się je zakłada. Już wiadomo, do czego służą, żeby móc się położyć na wózku, ale to było niesamowite. I w ogóle super pomysł na TikToka.
Gratulacje za tak dobry wynik w zbijaniu kręgli i w ogóle super inicjatywa, że osoba niepełnosprawna gra, nie wiem, z rodziną, ze znajomymi, ale wiecie co, mam tutaj takie małe pytanie, taką wątpliwość, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja często bywam na kręgielni, ponieważ moi znajomi lubią grać w kręgle i kurczę, wiem, jakie są zasady, że na ten parkiet nie można wejść w niczym innym niż w butach specjalnych do kręgli. Nie można tam wjechać wózkiem, więc tutaj albo kręgielnia się zgodziła, co jest troszkę dziwne, bo zazwyczaj słyszałam, że właśnie wózek może porysować ten parkiet, ale super, że kręgielnia jest tak otwarta w ogóle, wow. To jest właśnie to, co mówiłam o wyćwiczonych rękach. Widzieliście te mięśnie i w ogóle wow, szacun. Bo nie dość, że musicie udźwignąć swój ciężar, to jeszcze wózek, no zazwyczaj nie dużo waży, ale troszeczkę waży. Na przykład taki standardowy wózek ręczny waży około, nie wiem, 10 kilo. Nie wiem, ile ważą wózki aktywne, ale podejrzewam, że też około takiej wagi, więc jeszcze wiecie, dodatkowe 10 kilo podnosicie wózek, więc w ogóle wow. Wow. To było mega, mega, naprawdę, to mi się podobało, bo ten taniec był rewelacyjny i pokazuje, że osoby na wózku mogą nagrać fajnego tanecznego TikToka. W sumie to prosty układ. Jak chcecie, dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć mnie w wykonaniu właśnie takiego TikToka. Mogłabym spróbować nagrać właśnie ten układ. Dajcie znać, bo mega mi się spodobał, bo jest fajny, ale jestem pod wrażeniem i przy okazji, kurczę, fajna sceneria, dystans, wiecie, Disneyland, uszy, mysie, w ogóle, wiecie, takie ala myszka Miki, super, mega, mega. W ogóle jestem zachwycona tymi TikTokami i powiem szczerze, bardzo podoba mi się pomysł na tą serię. Okej. Coś tu budują? W Meksyku, okej. O!
Yeah, I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away. I've been thinking of our future, 'cause I'm
To było fajne, zbudowali podjazd i w ogóle widzieliście, to jest właśnie to, co mówiłam w przedostatnim filmie o podjazdach, że on był bardzo fajny, bo był taki delikatny i nie był stromy, i nie był śliski, w ogóle wow. Mega, mega, mega. A co to jest?
Jaka torpeda! W ogóle jaki sprzęt i w ogóle jaki pomysł! Mega, mega, mega. I widzieliście, to jest specjalny taki właśnie wózek, czy do wody, czy na plażę, bo on miał strasznie duże koła, przez co nie zapadał się w piachu, ale górka była spora. Chociaż nie wiem, czy pamiętacie, ale wszyscy chyba lubią duże górki. Zazwyczaj jak się chodziło na sanki, to lubiło się właśnie szukać górek jakichś większych. Ja jeździłam na sankach, muszę wam powiedzieć, ale nie zjeżdżałam z górki. Chyba z tego co pamiętam nie zjeżdżałam, tylko siedziałam na sankach. Dobra, jedziemy dalej. To pokazuje, że każdy ma po prostu już serdecznie dość tej kwarantanny i po prostu chce wyjść z domu. Ale serio, jak wszystko się unormuje, to też wyjdę z takim stół wreszcie. Ale musicie przyznać, że fajny dystans i w ogóle super, super pozytywny TikTok. W ogóle widzieliście, to jest na tej taśmie do bagażu chyba? W ogóle super! Mega, wow, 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 wow. Jestem pod wrażeniem. To już było wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że taki spontaniczny pomysł na luźny materiał przypadł Wam do gustu. Jeżeli znacie jakieś fajne TikToki z osobami niepełnosprawnymi albo jakieś fajne konta, to napiszcie mi, albo też ściągnijcie takiego TikToka, nie wiem, wyślijcie mi na maila, albo podajcie link, możecie też wysłać w DM-ie na Facebooku albo na Instagramie. Będę Wam naprawdę wdzięczna. W tym momencie zachęcam Was do wspierania mojego kanału. Macie dwie możliwości. Albo tutaj bezpośrednio na YouTubie, w przycisku wesprzyj, zaraz koło przycisku subskrybuj, albo na Patronite. Wszędzie macie różne progi od 5 zł do wyższych kwot. Macie różne nagrody, więc mam nadzieję, że tutaj wybierzecie coś dla siebie, a dzięki temu też wesprzecie rozwój i ja będę mogła nagrywać dla Was coraz to lepsze materiały. Zachęcam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!